To jest polska flaga, z którą pan Karol Nawrocki przyszedł na debatę do Końskich, a później, jak zgasły światła, porzucił ją na sali, na której dumnie powiewała. Wszyscy wiemy, co to oznacza porzucić flagę na placu boju. Każdy to wie z historii Polski, każdy, kto interesuje się wojskiem, kto był w harcerstwie. No, flagi się po prostu nie porzuca i dlatego ją dzisiaj tutaj mam.
Jeżeli zostaniesz prezydentem, podpiszesz ustawę, która porządkuje sytuację w spółkach Skarbu Państwa, która nie dopuści do tego, żeby partyjny nepotyzm, zatrudnianie hejterów, ludzi z tramwajów warszawskich było standardem.
Dziwi mnie to, że próbujesz atakować Warszawę, dlatego że jesteś jedynym spośród kandydatów, którzy tutaj stoją, którzy ze mną w pewnym sensie prowadzą miasto stołeczne, dlatego że twój człowiek jest moim zastępcą, zresztą bardzo kompetentny. Pozdrawiam Jacka z tego miejsca. I wiesz dobrze, że jeżeli choroba partyjniactwa toczy państwo, to ja jestem absolutnie gotów z nią walczyć. Natomiast przypomnę ci, że jesteś drugą osobą w koalicji rządzącej i ponosisz dużo większą odpowiedzialność za to, co się w tej chwili dzieje w spółkach Skarbu Państwa, niż ja.
Że przyjęcie nielegalnych migrantów to jest nasza polisa ubezpieczeniowa. Dlaczego przez całą kampanię okłamuje pan w tej sprawie Polaków?
Świat się zmienił i mamy w tej chwili wojnę na naszej wschodniej granicy, wojnę hybrydową, dlatego że to Putin i Łukaszenka przywożą na tę granicę migrantów. I problem polega na tym, że jakby się pan temu przyjrzał, to wie pan, że przez te ostatnie 8 lat pan Szefernaker, szef kampanii pana Nawrockiego, za to odpowiadał. I co nam zostawił? Zostawił nam dziurawą granicę, zostawił nam wizy, które były rozdawane na lewo i na prawo. Ale chciałem panu powiedzieć, że właśnie wtedy, w tamtych czasach, ja wpisałem jasno w dokumenty unijne, o czym pewnie pan nie wie, bo słabo się pan zna na Unii Europejskiej, że jeżeli będzie presja migracyjna ze strony Ukrainy i jeżeli pomożemy Ukraińcom, bo w 2014 roku też to nam groziło, to wtedy nie przyjmiemy nikogo do Polski. I myśmy wykonali ten olbrzymi wysiłek, większość Polek i Polaków, którym z tego miejsca dziękuję. I nie ma mowy o żadnym pakcie migracyjnym, jego wcielanie w życie. Dlatego, że mamy zapisane to w dokumentach unijnych, że myśmy już swoje zrobili. Natomiast mam do pana jedno pytanie. Dlaczego w momencie, kiedy była głosowana ta ustawa o uszczelnieniu systemu wizowego, pana partia tego nie poparła, a pana nawet nie było w Sejmie? Po pierwsze, szkoda mi bardzo, że nie był pan sprawiedliwy, bo obdarzył pan wszystkich tytułami naukowymi, a mnie nie, no ale trudno, jakoś sobie z tym poradzę.
Panie doktorze, oczywiście.
I też rozbawiło mnie na początku to, że pan Nawrocki dalej mówi o sobie jako o kandydacie obywatelskim, podczas gdy wczoraj powiedział, że jest decyzją prezesa. To dosyć zabawne. Natomiast jeżeli chodzi o Unię, jeżeli chodzi o obywatelskiego prezesa, być może.
Ale obywatelskiego prezesa.
Pozwoli pan, że zareaguję, dlatego że to, co przed chwilą słyszeliśmy, to jest coś nieprawdopodobnego. To znaczy w momencie, kiedy Putin morduje ludzi, morduje dzieci, pozwala na gwałty w Ukrainie, no w tej chwili klaskać Putinowi, to ja naprawdę czegoś takiego nie widziałem, jak żyję. I myślę, że przynajmniej w tej jednej sprawie wszyscy, jak tutaj stoimy, się zgadzamy, Żeby takie rzeczy o Putinie opowiadać, dlatego że Putin chce po prostu zdestabilizować Europę i Polskę. I wtedy jeszcze raz panu przypomnę, co robił Szefernaker i co robił PiS? Zostawił dziurawą granicę, nie umieli jej zabezpieczyć. Rozdawali wizy na lewo i na prawo, tak, warto to przypomnieć. I w momencie, kiedy myśmy chcieli system uszczelnić wizowy, głosowali przeciwko w Sejmie i tylko nam się udało zabezpieczyć granicę. Ale ja bardzo chętnie z panem na ten temat dłużej porozmawiam.
Tak? Przyjmie pan zaproszenie?
Tak. Nie, ja zapraszam do siebie, bo ja też mam na YouTubie swój kanał.
Dobrze, może być u pana.
Też go chętnie zareklamuję, też jestem kandydatem.
Dobrze, jak chce pan trochę zasięgów i subów, no to mogę to pewnie zapewnić.
Super. No to jesteśmy umówieni u mnie na YouTubie.
Dlaczego chce pan okradać Polaków na tak wielkie sumy, które są w istocie podatkiem od pańskich urojeń klimatycznych?
Gdybyśmy żyli w II Rzeczpospolitej, to za to, co pan mówił przed chwilą, te wszystkie obraźliwe słowa, i to nie pod moim adresem, bo ja jestem politykiem, tylko wszystkich Polek i Polaków powinniśmy się spotkać w zupełnie innym miejscu. Przez cały czas pan kłamie, przez cały czas pan atakuje, przez cały czas pan bazuje na bardzo złych emocjach. Ja panu powiem, że moim zdaniem dla takich ludzi jak pan nie powinno być w ogóle miejsca w polskiej polityce. Dlatego, że mówi pan po prostu rzeczy obrzydliwe.
Słyszycie państwo?
Nie mówię w tej chwili o klimacie, o tym, o wszystkim,
To właśnie przegłosujecie
To teraz
o czym pan powiedział.
18 maja.
czas na ripostę Grzegorza Brauna, 30 sekund.
Naprawdę. I trzeba być zbulwersowany, bo przez cały czas pan robi na tragediach ludzkich, próbuje pan robić swoją karierę polityczną.
To właśnie państwo przegłosujecie 18 maja.
Grzegorz Braun.
Czy to ma być Polska, czy land eurokołchozowy, w którym naród polski coraz bardziej marginalizowany przez proces ukrainizacji, przez proces judaizacji i napływ
Proces judaizacji, co pan opowiada? No. Nieprawdopodobne.
subsaharyjskich inżynierów. No, parę dni temu był pan oflagowany tym żydowskim żonkilem, tym znakiem hańby i podległości.
Nieprawdopodobne jest. O czym pan mówi? Jakiej hańby to było powstanie w
Grzegorz
Czy ten pan
getcie? O
Braun będzie jeszcze...
może nie przerywać?
czym pan opowiada? To są bohaterowie naszej historii.
To jest czas Grzegorza Brauna, będzie jeszcze...
Coś nieprawdopodobnego. Ja tego nie będę słuchał. Dziękuję panu bardzo.